Skrentos spełnili tylko jedną obietnicę. Zbudowali nowe budynki, przede wszystkim luksusowe domy tylko dla Skrentosów.
Wśród waszych niespełnionych obietnic znajdują się m.in. prace, frakcje, miasteczko, wojsko. Można by długo wyliczać.
Na miasteczko będzie trzeba zebrać materiały, idioto, bo będzie budowane przeze mnie na survivalu, chuju.
Były 3 długie miesiące, w tym 2 bez szkoły, żeby to zrobić.
Mam lepsze rzeczy do roboty niż granie w jakiegoś Minecrafta XD.
Skrentos nie mają sobie nic do zarzucenia.
Wszystko, co mieliśmy zrobić, zrobiliśmy.
Do tego ich lista obietnic wciąż się przedłuża. W zeszłomiesięcznym ekspresie przekonywali, że zorganizują olimpiadę. Czas pokaże, czy gracze zobaczą Igrzyska Olimpijskie, czy tylko Igrzyska Obietnic.